Dzień dobry, drogie byki. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jak zwykle zapraszam tutaj zarówno byki zodiakalne, jak i każdego, kto tą energię byczą gdzieś tam w swoim kosmogramie odczuwa, czy poprzez ascendent, księżyc, czy może jakieś inne planety. Kochani, karty są oczywiście przetasowane. Tutaj dobierzemy sobie potem jednego aniołka, a rozkład podstawowy robimy z karty, z, te, z talii Thelemy. A więc do rzeczy. Byk, październik dwa tysiące dwudziesty trzeci dla byka, październik dla byka, październik dla byka. Energia ogólna miesiąca, karta główna to będzie, kochani, słoneczko, pięknie się zaczyna. Następnie sobie tutaj damy kartę rady. Dalej pójdzie karta ostrzeżenia. No i dalej co mamy? As buław. Ho, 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 bo coś mi się zdaje się dzieje. Przepraszam na sekundkę. O, chyba już lepiej, tak? Przepraszam, coś się mi tutaj za poruszyło. Dobra. Tak. I tu mamy koło fortuny, księżyc. I na koniec, moi kochani, i na koniec mamy diabełka. Hmm. No, dużo dużych arkan. Więc jakiś ważny, ważny miesiąc, można powiedzieć. Duże zmiany się tutaj szykują. Czemu mi to tak fruwa? Halo, halo, dlaczego mi tu fruwa? Coś się dzieje, moi kochani, drogie byczki. Przepraszam Was na sekundkę, ale chciałabym, żebyście widzieli wszystkie karty. Mam nadzieję, że one są widoczne w tej chwili. Już jeszcze tylko aniołek i już zaczynamy patrzeć na to, co tu się dzieje. Idealny moment. No dobrze, moi kochani, więc tak, no karta Słońca na pewno obiecuje, że ten miesiąc moż, mo, będzie można zaliczyć do udanych, tak? Jeżeli już popatrzymy na niego z perspektywy, to pewnie powiecie, że no jakieś tam było spełnienie, były, były jakieś dobre, radosne chwile i tak dalej, czy, czy w jakiejś tam kwestii jakiś sukces odnieśliście. No i myślę, że to będzie, można ogólnie tak powiedzieć właśnie, że pozytywny, ale zanim będziemy mogli na niego spojrzeć z perspektywy i, i właśnie to dostrzec, to jednak te karty tutaj tak ostrzegają przede wszystkim prze-, No nie wiem, chyba się mi łamie ten, przepraszam Was, chyba się mi łamie tutaj statyw. No, coś się dzieje. Najmocniej przepraszam za te przygody, drogie byczki. Spróbuję to obniżyć, może wtedy będzie bardziej stabilnie, może tak. No może, zobaczymy. Jeszcze raz przepraszam za zamieszanie. Więc tak, kochani, jest tu jednak karta, która ostrzega nas, Was, drogie byki, przed takimi właśnie jakimiś, naz-, może nie tak nazbyt, ale przed wchodzeniem w taką energię właśnie ro-, roztrząsania rzeczy, które już właściwie, można powiedzieć, powinny wyjść z waszego życia, tak? Powinniście się już uwolnić od jakichś tam, powiedzmy, lęków, czy, czy gdzieś tam sobie ustalić jakieś nowe priorytety, już nie zajmować się tym, co kiedyś było jakimś niepokojem, bo to was będzie bardzo y, osłabiać. Jeżeli, jeżeli będziecie w tą energię wchodzić ciągle i będziecie się jej trzymać, to będzie was osłabiać, to po pierwsze. Będziecie wręcz, wasze myślenie będzie takie nacechowane takimi dziwnymi, dziwnymi tematami, tak? Czyli zamiast jakiegoś spokoju, właśnie tej radości, które tu powinno być przy słoneczku, to pokazują się jakieś takie działania bardzo impulsywne, jakieś porywcze, jakieś takie niecierpliwe i jakiś duży egoizm też może się gdzieś tam u Was na moment pojawić. I, i właśnie karty zalecają, aby nie dopuścić do tego, żeby pracować nad mm, wręcz taką dobrodusznością, tak bym powiedziała, otwartością, żeby pomagać innym, że to Wam pozwoli jakby właśnie to ego gdzieś tam w pewnym sensie złapać w jakieś, w jakieś, e, ograniczyć go w pewien sposób, tak, żeby, żeby tutaj właśnie to nie przeradzało się w jakieś takie patrzenie egoistyczne na świat. Więc bardzo możliwe, że tak to właśnie będzie. I z pewnością idą tutaj jakieś duże zmiany. Mamy koło fortuny, które, które mówi właśnie o takim odwróceniu się sytuacji. Czyli jeżeli, jeżeli mówimy na początek może o pracy, tak i o sprawach zawodowych, finansowych, to na pewno to jest obietnica czy to zdobycia nowej pracy, czy jeżeli ktoś w ogóle szuka, to, to właśnie znalezienie tej pracy, czy jakieś pozytywne decyzje w sprawach związanych właśnie ze sprawami zawodowymi, czy generalnie jakieś korzyści, tak? Korzyści, odwrócenie losu na lepsze, może jakieś dobre umowy, może jakieś nowe porozumienia. No w każdym bądź razie tutaj się pokazuje, że coś będzie dobrego, coś, co da Wam dodatkowe szanse, dodatkowe pieniądze, dodatkowy czas. Możecie wchodzić w jakieś nowe tematy, bo skoro tu mamy też asa, no i mamy to odwrócenie, no więc jak najbardziej e, tak. Możecie, jeżeli ktoś potrzebuje na przykład jakiegoś, nie wiem, czy to kredytu, czy, e, czy jakiejś dotacji, to też właśnie tutaj są pozytywne decyzje urzędowe, więc jak najbardziej w tym miesiącu można się właśnie tutaj zwracać, szukać takich, takich rozwiązań, więc czy to będą jakiekolwiek finansowanie takie spoza, spoza takich pieniędzy, które sobie wypracowujemy, tak? Czyli takie dodatkowe. Jest tutaj możliwość właśnie uzyskania, uzyskania takich kwot jakichś dodatkowych. Również to może mówić o tym, że jeżeli ktoś ma kredyt, to na przykład taki, który powiedzmy mu gdzieś tam ciąży, to może wydarzy się coś, co spowoduje, że będziecie mogli go spłacić, będziecie mogli się go pozbyć. Tak też tutaj może być, tak? Więc no w zależności od sytuacji. I to być może, jeżeli ktoś ma coś takiego, co mu właśnie spędza sens powiek i co gdzieś tam drenuje mu energię, to będzie tutaj możliwość, aby sobie z tym w jakiś sposób poradzić i zamknąć ten temat i, i, i gdzieś to już odejdzie później do przeszłości. Więc będzie na pewno czas na duże zmiany i coś tutaj w waszym życiu się na pewno e, ciekawego, myślę, e, zadzieje. Ważne też jest tutaj takie patrzenie bardzo realne na wszystko, ponieważ karta Księżyca nam mm, niestety, ale e, zaciera jakby taki jasny obraz, wyrazisty obraz. Pewne rzeczy dla nas nie są takie do końca właśnie ostre i oczywiste. Możemy czegoś nie dostrzegać, możemy gdzieś tam podejmować jakieś niepotrzebne ryzyko, więc tutaj należałoby jednak pilnować tego, tak? Mieć takie właśnie, żeby nam to ego nas tu gdzieś nie poniosło. To też jest to trzymanie na wodzy właśnie naszego, naszego takiego egocentryzmu wewnętrznego, tak? Więc mm, nad tym też należy tutaj z pewnością pomyśleć. I teraz tak, no, z, możemy założyć, że ten miesiąc, tak jak powiedziałam, z perspektywy będzie dobry. Po drodze pewnie będzie i jakieś zmiany będą, i coś będziemy rozpoczynać. To może powodować jakieś stresy, jakieś takie, powiedzmy nawet martwienie się, tak? Natomiast finał będzie dobry, więc to jest ogólnie czas takiej dobrej prosperity, więc myślę, że warto, warto ten miesiąc wykorzystać, tak? Bo tutaj z pewnością może jakaś nagroda nawet, po te dodatkowe pieniądze, to też może być jakaś nagroda, czy nawet, czy nawet jakiś awans wypracowany, tak? Bo to też jest karta Słońca, to też obiecuje właśnie takie zbieranie owoców właściwie naszej pracy, tak? Czyli o coś się staraliście, gdzieś tam zabiegaliście o coś, być może do tej pory nie do końca byliście docenieni, dowartościowani i teraz to się, teraz to się właśnie zmieni.
No i kochani, jeżeli chodzi o sprawy miłości, no karta Słoneczka na pewno obiecuje bardzo dobry, bardzo dobry czas, czas takiej stabilizacji w związku, poczucia bezpieczeństwa, spełnienia, radości, spędzania wspólnie czasu. I to takie też jakby dbałość o to, żeby okazywać sobie uczucia, żeby, żeby wzajemnie tak jakby się doceniać. I takie, myślę, też duże zrozumienie, harmonia, myślę, że tak. Szczególnie właśnie skoro mamy tą dziewiątkę, która nam mówi o tym, że wychodzimy z tych takich trudniejszych jakichś przeżyć, być może z jakiegoś trudniejszego okresu, więc to się zamyka, to się zmienia. Odpuszczamy gdzieś tam to ego, zaczynamy inaczej troszeczkę patrzeć być może na naszego partnera czy partnerkę, dbamy tu bardziej o równowagę w związku, o, o to takie wzajemne wspieranie się, o okazywanie sobie też wzajemnie uczuć. No i myślę, że to spowoduje właśnie tą dużą zmianę. Księżyc też obiecuje na pewno jakieś romantyczne sytuacje i co prawda, ponieważ no, w tym układzie tutaj obawiałabym się ewentualnie jakichś takich zamieszań, które się jeszcze tutaj <laughs> mogą wydarzać, więc mam nadzieję, że nie wpadniecie w jakieś takie obsesyjne myślenie, czy w jakąś taką zazdrość dziwną, bo to mogłoby Wam związek zdestabilizować. Ale z tym założeniem, że ogólnie mamy słoneczko, to mam nadzieję, że to będą tylko jakieś takie ewentualnie chwilowe sprawy, albo to jest to właśnie, z czego wychodzicie, co wreszcie jakby zamkniecie, co zostawicie za sobą. Anioły mówią, że to idealny moment, czyli tak trzeba do tego podejść, że jest to dobry czas właśnie tutaj na, na tą przemianę, tak, żeby tu się wszystko odmieniło, żeby, żeby zupełnie inaczej, być może jakieś skomplikowane związki, które, które są właśnie w takich, tak wyglądają, żeby jednak zaczęły się jakoś spokojniej układać. Na pewno, skoro mamy tego diabełka, to można mówić tutaj o jakimś takim dużym erotyzmie, o dużej namiętności. Takie sytuacje i takie energie się tutaj też mogą uwalniać. <clears throat> I myślę, że będziecie z tego w taki pozytywny sposób um, korzystać. Natomiast jeżeli byśmy chcieli na to popatrzeć w takiej formie troszeczkę ostrzeżenia, to uważajcie na jakieś, no powiedzmy, że nazwijmy to słabościami, tak, że mogą gdzieś okazywać się właśnie, czy pokazywać, czy wychodzić na wierzch jakieś słabości, czy też uzależnienia. No więc no, takie też sytuacje tutaj mogą mieć miejsce. Kochani, co do singli, myślę, że warto, żeby single się w tym miesiącu dobrze rozglądały, tak, żebyście mieli oczy szeroko otwarte, ponieważ jak najbardziej jest tutaj szansa na spotkanie partnera, partnerki, o której myślicie, nawet bym powiedziała może i takiego kogoś wymarzonego, kogoś, kto będzie rzeczywiście spełniał jakieś wasze oczekiwania, właśnie wasze marzenia. Osoba niemalże przeznaczona. Mamy koło fortuny, więc koło fortuny zazwyczaj nam daje takie właśnie związki przeznaczeniowe. Co tutaj jest ważne? Ważne jest dbanie o równowagę, czyli nawet jeżeli spotkacie kogoś, kto zrobi na Was takie bardzo duże wrażenie, to jednak pilnujcie tego, żeby nie wchodzić w jakąś energię takiego właśnie zasypywania drugiej strony uczuciami, czy, czy a, na, a może nawet prezentami, tak, żeby nie było takiego jakiegoś przeciążenia, żeby ta równowaga tutaj panowała, tak, niech tu będzie, niech to się wszystko powoli, spokojnie rozwija, chociaż myślę, że nie będzie powoli i spokojnie, tylko będzie w dość dużym przyspieszeniu i z ogromną namiętnością, bo tu mamy i asa buław, i diabełka, więc myślę, że będzie się działo, drogie byki, ale dlaczego nie? Myślę, że to będzie warte tego, żeby, żeby się tym zainteresować i mam nadzieję, że rzeczywiście coś z tego na dłuższą metę może być, przynajmniej dla części byków. Na pewno hmm, trzeba patrzeć też, tak? Trzeba mieć oczy otwarte, nie tylko po to, żeby gdzieś tam nie przegapić tych przeznaczonych osób, ale też trzeba mieć oczy otwarte po to, żeby pewne jakieś może sekrety, może jakieś tajemnice dostrzegać, tak? A może jakieś takie no, lampki ostrzegawcze, ewentualnie gdyby w którejś relacji się te lampki pojawiały, to żebyście też je na czas dostrzegli, żebyście nie zostali jak gdyby oślepieni, tak? I żeby nie było, że czegoś tam nie widzimy, albo udajemy, że czegoś nie widzimy, albo jak nie wiemy, to sobie dopowiadamy tak, jak nam odpowiada i tak, jak nam pasuje. No więc, kochani, mam nadzieję, że faktycznie karty są dość obiecujące i że coś dobrego z tego zostanie i się Wam zrealizuje. Tyle, drogie byki. Życzę Wam cudownego miesiąca października, no i słyszymy się niebawem.